Hej wszystkim, po raz kolejny witam was w Zagrajmy Phoenix Wright Ace Attorney Trials and Tribulations. Ostatnio zakończyliśmy epizod numer jeden tejże gry, czyli Turnabout Memories, czyli ten sam epizod, yy, w którym graliśmy jako zmarła już w dzisiejszych, teraźniejszych czasach szefowa Phoenixa Mia Fey. Tak to była jej druga rozprawa w karierze, jak słyszeliśmy. Była to rozprawa, w której oskarżony był sam protagonista tej serii, czyli Phoenix Wright. Udało nam się jednak go obronić. Udowodniliśmy, że tak naprawdę osobą, która zamordowała ucznia na Uniwersytecie Ivy Douga Swallow, była dziewczyna Phoenixa, Dahlia Hawthorne. Dlaczego to zrobiła? No cóż, to było powiązane z inną sprawą o morderstwo, os- osobą, w której, którym mordercą była również Dahlia, czyli to tak naprawdę było oskarżenie o podwójne morderstwo. I było to morderstwo, tak się składa, prawnika, które wydarzyło się w, w tym właśnie budynku sądowym, w którym spędzamy teraz większość serii Ace Attorney. ESET N O D trzydzieści dwa Antivirus wypadł. I jak się później okazuje, wszystko to było tak naprawdę retrospekcją ze strony Phoenixa, który już, no, którego już słyszeliśmy słowa z jego punktu widzenia na końcu pierwszego rozdziału. Tak więc co sugeruje, że epizod numer dwa, który dzisiaj rozpoczniemy, The Stolen Turnabout, to będzie epizod, który będzie się rozgrywał już z punktu widzenia Phoenixa Wrighta i będziemy kontynuować już w tych czasach, w których zakończyła się gra numer dwa. Czyli konkretnie będzie to koniec roku w grze dwa tysiące osiemnastego, czyli mniej więcej już prawie trzy lata po tym, jak Phoenix e, e, zaczął, wiecie, prawni-, prawniczyć i tak dalej. E, tak więc epizod numer dwa, tak wypadałoby już go rozpoczynać, nie tracić czasu na jakieś tam gadanie i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, co powiem o tym epizodzie, może być potencjalnym spoilerem. Tak mi się przynajmniej wydaje, tak więc epizod oczywiście podsumuję, mm, wiecie, po zakończeniu i tak dalej. Yy, powiem na wstępie tylko tyle, że będzie to epizod oczywiście dłuższy od yy, epizodu numer... Yy, no, od epizodu numer jeden oczywiście, że tak, ale będzie krótszy od, od epizodów drugich w poprzednich grach, tak się składa, będzie w pierwszej grze epizod drugi, okej, chyba on będzie troszkę dłuższy, ale nie wiem. Dobra, nieważne, nie będę wam montać tutaj w głowie. E, Po prostu może nacisnę i rozpocznijmy epizod drugi The Stolen Turnabout.
Oczywiście tradycyjny intern. Mamy godzinę pierwszą w nocy. I bip, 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 bip! Detektywie, udało się! Uuu, co za ulga, dobrze wiedzieć, że biżuteria jest wciąż bezpieczna. Oho! A żebyś wiedział, kolego, to pewnie nasza stalowa ochrona ich wystraszyła. Czy mógłbyś otworzyć jeszcze raz sejf dla pewności? Tak, ta sylwetka! Czyżby? Nie będę mówić, bo niektórzy może nie oglądali dwóch poprzednich Zagrajmy z Ace Attorney, ale nieważne. Ale czyżby to była ta postać, na którą czekamy? Tak więc, wow! Duże zabezpieczenia w sejfie zaiste, ale... A! Wykiwano nas! W- wszyscy na zewnątrz! Ochrona! Włączyć reflektory! A, ha, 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 ha. Powodzenia następnym razem, dżentelmeni! A, ha, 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 ha. Wybaczcie, ale obawiam się, że muszę was opuścić. Spotkamy się znowu przy następnej pełni! Ha, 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 ha. Pozdrowienia od... Ha, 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 ha. Ha. Pozdrowienia od niejakiego Mask the Mask. Wiecie, takie mask w bardziej francuskim stylu. Tak, mamy już dwu-, e, jedenasty październik dwa tysiące osiemnastego roku, tak więc wiecie, przyszłość i te sprawy. I to są biura prawnicze Wright and Co. Jeżeli widzieliście dwa poprzednie Zagrajmy, ale, albo chociaż, e, poprzednie Zagrajmy z serii Ace Attorney, to to miejsce powinno być wam oczywiście znane. I ta postać również, ale za chwilę. Hej Nick, spójrz tylko na to. Hej, czy ty w ogóle mnie słuchasz? Możesz wyczyścić toaletę później, to jest ważne. Nie, to jest pierwsza reguła dobrego biznesu. Jeżeli klient musi skorzystać z toalety, to musi być dobrze, wiecie, wypucowana i tak dalej. Ech, o co z- tym razem chodzi? Haha. To będzie ostatni raz, kiedy będziesz, e, do mnie mówił w ten sposób. Ha? Za ch-, e, już niebawem wkroczymy w nasze wielkie chwile. Wielkie chwile? A co masz na myśli mówiąc my? Nie masz na myśli, że ty i ja... Ha! Nie bądź głupi. Mówię o mnie i o Pearli oczywiście. Dzień dobry. E, miło mi pana znowu spotkać, panie Nick. Pearls! Nie zmieniłaś się nic a nic. Chwilka, a co ty tutaj robisz? Haha, czy pan nie, nie słyszał, panie Nick? Proszę, niech pan na to spojrzy. A co to jest? Jakiś plakat?
O, to też kojarzymy z drugiej gry. Wioska Kurain, czyż nie? To się zgadza. To jest nasze rodzinne miasto. To jest mojej Perli. A o co chodzi z e, tym e, szumem wokół tych skarbów? Ha, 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 bardzo śmieszne. Możesz się śmiać jak tylko chcesz. Ale dziś wieczorem będziesz e, inaczej dla nas grał. Dziś wieczorem? A co ma się niby dzisiaj dziać? E, właściwie to wystawa skarbów z Kurain nie zaczyna się aż e, do następnego tygodnia, ale e, ludzie, którzy tą wystawę prowadzą, wysłali nam e, kilka przejść dla V I P-ów. I to dlatego się dzisiaj ubrałam na specjalną okazję. Co sądzisz, Nick? Ha, ta sama Maja, inny dzień, tylko te same ciuchy, co zawsze. Ta młoda dziewczyna to Maya Fey. Młodsza siostra Mii Fey, mojej przyjaciółki i mentorki. Po raz pierwszy spotkałem ją dwa lata temu. Wtedy pracowałem przy sprawie, której, e, która dotyczyła morderstwa Mii i od tej pory to ja byłam osobą, która trzymała te całe biuro prawnicze w ryzach e, za kulisami. Właściwie to jest tylko przykrywka dla jej prawdziwej, e, dla jego, dla jej prawdziwej roli. W rzeczywistości jest medium i troszkę cie, cienistym bohaterem. Hej! Kogo nazywasz cienistym? A ta mała dziewczynka to Pearl Fey, ale zazwyczaj mówię na nią Pearls. Ona jest kuzynką Mai i sama trenuje, aby zostać kiedyś medium. Wiem, że jestem nieco młoda, ale chcę pomagać jak tylko mogę, panie Nick. Wioska Kurain to jest rodzinny, rodzinne miejsce, miejsce narodzin techniki wzywania dusz Kurain. A Maja jest córką e, mistrzyni szkoły wzywania dusz Kurain. Wiem, że to brzmi trochę niedorzecznie, ale mówię poważnie. Widziałem jej moc własnymi oczyma. To jest y, coś prawdziwego. Ziemia do Nika, jak długo masz zamiar e, zmu e, zmusić, zmuszać takie dziewczyny jak my do czekania? Tak, panie Nick, nie mogę już dłużej czekać, chcę zobaczyć tą wystawę. Ech, wygląda na to, że nie mam tutaj wyjścia. Możemy równie dobrze tam się udać. I mamy dodany dowód do zapisów sądowych, mimo tego, że wiadomo, jeszcze nic się nie stało, ale to gra z Phoenixem Wrightem, coś się na pewno stanie, znając życie.
I udajemy się do miejsca, które nazywa się Lordly Tailor. Znaczy, mógłbym to niby tłumaczyć na wystawnego krawca, ale jako centrum handlowe nie brzmi mi to e, zbyt, wiecie, normalnie. Może jako restauracja, wiecie, pod e, wystawnym krawcem i tak dalej, chociaż krawiec z reguły nie pasuje do restauracji, ale po prostu będę się e, zwracał do tego miejsca Lordly Tailor. Czyli Lordly Tailor to jest najbardziej wystawne i naj, jedno z najdroższych e, centrów handlowych, jakie są w mieście. A więc wystawa skarbów, ha. Muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem. Wow, jaki czad! Tak, możesz na- sprawić, żeby nawet największe śmieci wyglądały ładnie. To wszystko zależy od tego, jakie chcesz wystawić. O, nawet mają tutaj wywieszony ten stary e, zwój, który zawsze wisiał e, w magazynie fejów. O tak, pamiętam, że na niego się wdrapywałem, jak była mała. E, w pokoju... Jak to się nazywa? Hair. E, w pokoju następców, czy właśnie, wiecie, następnych pokoleń. Powiedz, Nick. Osobą, która jest odpowiedzialna za tą wystawę, czeka na nas w podziemnym magazynie. W porządku. Przypuszczam, że powinniśmy tam pójść i powiedzieć dzień dobry. Nie! Tak, teraz wkraczamy w tą część gry, w której nie znajdujemy się w budynku sądowym, tylko wiecie, badamy e, świat poza sądem. Nie, po prostu badamy miejsce zbrodni i tak dalej. Tym razem nie jest to miejsce zbrodni, tylko po prostu wystawa. Ale przypuszczam, że możemy nacisnąć guzik egzamin, aby badać za pomocą dotykowego klawisza na Nintendo D S. Wiecie, wiadomo, to nie jest dotykowy klawisz, robię to myszką. Ale żeby badać to wszystko i wiecie, nawiązywać interakcje i tak dalej. Mamy tu kawałek ciuchów, który, na którym są mm, wyszyte czy namalowane postacie. Prawdopodobnie mamy tutaj tylko ezoteryczną wiedzę, którą e, ogarniałoby tylko medium. Hmm, zobaczmy. Tutaj mamy coś po angielsku. sto osiem sposobów, żeby zaoszczędzić. Jestem całkiem pewien, że ten numer wzrośnie od czasu, kiedy go zobaczę. Cóż, zawsze szukamy jakichś nowych sposobów, wiesz? Będąc medium, możesz e, z tego czasem nie wyżyć.
To fakt. Ale z drugiej strony, jako prawnik też e, nasze finanse nie są zbyt dobre. A to dziwne, bo mecenasi chyba powinni mieć właśnie dużo kasy. E, o co chodzi z tą e, wielką, wiecie, poduszką? E, niby tutaj jest, ale nic na niej nie ma. Hmm. To musi być przeznaczone dla największego skarbu. Największego skarbu? Czy jest tutaj coś takiego? Ha? Dlaczego? Ależ oczywiście, że tak, prawda, Pearly? O, um, tak, oczywiście. Tak! Stawiam, że naprawdę to odebrałoby ci dech w piersiach. Ale co to jest? O, mistyczna Majo, spójrz, nie mogę w to uwierzyć. O, to takie urocze. To jest mały... Mm, kurde, przed chwilą miałem to, a teraz temem. E, to jest mała makieta wioski Kurain. Tak, spójrz na to. Ale tak jakoś wygląda na troszkę niedopracowaną. O, mistyczna Majo, to twój dom. Mamy tutaj na nawet napisane siedziba Fey. Jajks, masz rację. Chciałabym jeszcze tutaj dodać napis sławni. Nie rób tego, Maja. Mo- mogliby się na nas zezłościć. To też poznaję z drugiej gry. Myślę, że pamiętam skądś ten stary parawan. Jestem pewien, że to był ważny dowód w tamtej sprawie o morderstwo w wiosce Kurain. Ten parawan jest największym e, e, z sekretów, które e, kryją się za naszą techniką wzywania dusz. Wow, <laughs> tego e, pi, pismo sześć... Pismo sześciu liści Kurain. Tak, parawan e, pisma e, sześciu liści Kurain, okej. Jeżeli mamy tutaj taki sekret, to dlaczego to jest najbardziej... E, najchętniej pokazywane na tej wystawie? Nie mam bladego pojęcia, ale pójdźmy za czerwonym dywanem jak vipy i udajmy się do e, podziemnego magazynu w Lord Taylor. Tak? No i mamy ten podziemny magazyn. To, to miejsce jest straszne. Czuję się, jakby potwór mógł wyskoczyć na nas e, o każdej porze. Nie bój się, Pearly, ja cię ochronię. O, pan Wright. A! Potwór! Miałeś rację! Ha? Potwór? O. Nie potwór, ale znowu znajoma twarz. Dobry wieczór. Miło mi pana znowu widzieć. P- pani... Ja panią znam. Ha! Miło mi cię również widzieć, mała dziewczynko. A, dzień dobry. Czy, czy ona jest twoją przyjaciółką, Nick? I skąd ty ją znasz, Pearly? Miło mi was spotkać. Jest, e, miło mi cię poznać, kurde. Jestem Adrian Andrews.
I e, zajmuję się e, promocją i planowaniem tej wystawy skarbów. Jestem także odpowiedzialna za e, wszystkie aranżacje związane z ochroną. O, em, miło mi panią poznać. Adrian na pewno się zmieniła od czasu, kiedy ostatnio się widzieliśmy. A więc to jest nasz magazyn. Mamy tutaj złożone naprawdę mm, cenne mm, skarby i e, wiecie, mm, eksponaty i tak dalej. Tak więc teraz możemy z osobą, która przed nami stoi, pogadać. Tak więc Adrian Andrews, osoba, która wystąpiła w drugiej grze w ostatnim rozdziale. Na pewno minęło sporo czasu, czyż nie, panie Wright? Nick, co się tutaj dzieje? Kim jest ta kobieta? D- dlaczego rzucasz się na mnie? Co? Po prostu pomyślałem, że to może by byłoby bardziej dramatyczne, gdybym tak się tym przejęła i to wszystko. Mistyczna Majo! Nie powinnaś go tak łat... Nie powinnaś mu tak łatwo tego darować. Proszę, Maja, nie mów niczego, co tylko popchnie Pearl dalej. Pan Wright naprawdę mi pomógł, kiedy najbardziej tej pomocy potrzebowałam. To, to było coś, co wydarzyło się siedem miesięcy temu. Pamiętasz, czyż nie? Sprawa niklowego samuraja? Nie do końca. W końcu siedziałam w ciasnej... E, e, w ciasnej, ciemnej... E, e, jak to się nazywa? Piwniczki na wino. Czy to ci umknęło, Nick? Tak, ja nic nie będę mówić, ponieważ wiecie, to byłby spoiler wobec drugiej gry. A co tam? Maja była porwana, a Adrian Andrews była jednym z ważniejszych świadków w sprawie o morderstwo niejakiego Juana Corridy. Tak, mówię tutaj Juana, a nie Juana. Zdaję sobie sprawę z tego błędu, przepraszam. Potem odeszłam z pracy menedżerki i zaczęłam swoją karierę tutaj. Wow, to coś ciężkiego. Przepraszam, panie Andrews, gdyby nie my... Nie, niech pan tego nie mówi. Cieszę się, że to wszystko się tak potoczyło. Dzięki panu i wszystkim innym, którzy byli w to wplątani, byłam w stanie zmienić swoje życie. Naprawdę jestem wam wdzięczna. Uuu, co za ulga. Okej, tak więc teraz co do tego sklepu, czyli wiecie, całej wystawy i tak dalej. Naprawdę jestem pod wrażeniem, pani Andrews. Prowadzenie całego, całej wystawy takiej jak ta musi być naprawdę ciężką sprawą. Cóż, Lord Taylor wkrótce będzie obchodzić swoją dwusetną rocznicę założenia. Wszystkie te dzieła, które są na wystawie w głównym holu, są e, równie dobrze warte najświetniejszych muzeów na świecie. Uhu, słyszałaś to, Pearly? Najświetniejszych muzeów. Tak, słyszałam, to naprawdę jest wspaniałe.
A więc ten e, magazyn jest bardzo dobrze chroniony, ha? Oczywiście, że tak. W końcu mamy tutaj wiele bezcennych eksponatów. E, ochro- ochroniarze, którzy są tutaj zatrudnieni, również są niezwykle dobrze wytrenowani. Mm, to brzmi w porządku, a więc o co chodzi z tą twarzą, którą nam teraz serwuje? Tak więc teraz egzamin po raz kolejny, będziemy znowu badać. Przechodzimy na prawo i pierwsze, co powinno nam się rzucać w oczy, to ta złota statua. Mistyczna Majo, niech pani spojrzy na... E, spójrz na e, to, co stoi przy drzwiach. To, to jest mistyczna Ami, zgadza się? Tak, to jest statua kobiety, która wynalazła technikę wzywania dusz Kurain, Ami Fey. Pożyczyliśmy tą statuę od jednego z holów w, w, w posesji Fey. Tak naprawdę dotarło to tego poranka. No i mamy to dodane do zapisów sądowych. A czym jest ta strasznie wyglądająca rzecz, którą trzyma? Nie pytaj mnie, skąd ja mam niby to wiedzieć? Cóż, ty jesteś przyszłą mistrzynią, zgadza się? Możliwe, ale to jest pierwszy raz, kiedy widzę e, na własne oczy tą statuę. Ta rzecz to jest e, Shichi Shito z Kurain. To jest e, ceremonialny miecz. To nie jest prawdziwa broń, a więc ostrze nie jest zbyt ostre. O, kurczę, a chciałam coś pociąć. A dlaczego patrzysz się na mnie? O, spójrzcie, już mamy ósmą. Czy wy w ogóle jedliście? Cóż, właściwie nie mamy za co. E, w końcu e, e, już udało mi się e, dorobić rezerwację w restauracji na dwunastym piętrze. Dlaczego nie pójdziemy tam wszyscy na obiad? O! Podoba mi się dźwięk tego słowa. Obiad. To brzmi tak wystawnie. E, poproszę lunch dla dzieci. Ha, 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 Pearly, mamy już obiad, nie lunch. A więc dlaczego nie... Mm, dlaczego nie zjesz e, swojego dziecięcego obiadu? Okej, a więc w takim razie jeden dziecięcy obiad dla mnie. A więc e, powinniśmy się wszyscy kierować na górę? Po tym uroczym popołudniu wszystko, co pozostało nam... E, wszystko, na co pozostało nam czekać, to otwarcie wystawy. To było wspaniałe, widząc panią Andrews, która wyglądała na taką zadowoloną. Nikt z nas nie mógłby przypuścić, że dokładnie następnego dnia coś okropnego mogłoby się wydarzyć. Hmm, nikt by się tego nie spodziewał poza wszystkimi graczami, którzy są już obeznani z tą serią.
Tak więc następny dzień. N- Nick, to okropne! Co do... Znowu czyścisz toaletę? Pamiętaj, to jest ważne. Zbyt dużo klientów odeszło stąd z powodu źle doczyszczonej toalety. Nigdy nie wiedziałem, że miałeś na tym punkcie taki... E, nie tyle co... No, kręćka. Możesz mi odpuścić? Mój e, mózg e, jest tak wyczerpany, że mógłbym po raz piąty wcisnąć klawisz drzemka. E, może włączę telewizor. Mamy pewne wieści co do kolejnego e, skoku na wystawę skarbów. E, bazując na poszlakach, które znaleźliśmy na miejscu zbrodni, władze ustaliły, że wierzą, że jest to robota pewnego wspaniałego złodzieja Mask the Mask! M- Mask the Mask? Nawiązując do e, naocznego świadka, Lord Taylor e, otrzymało list e, z groźbą kilka dni temu. To jest już piąty skok e, tego tajemniczego złodzieja, który namierza tylko najrzadsze skarby. E, Lord Taylor? A więc Nick, co teraz zamierzasz z tym zrobić? Nawet nie próbuj wracać do czyszczenia toalety. Skarby? Lord Taylor? Nie myślisz? Tak! A teraz wstawaj, Nick. To było e, skradzione przez Mask the Mask. Jest e, nasz najbardziej cenny skarb. Zaklęta urna z Kurain została skradziona. Co? To ciekawe. Spodziewałbym się, że ktoś został zamordowany, a nie, że coś zostało skradzione. Możesz mi odświeżyć pamięć? Czym jest ta zaklęta urna? To jest najbardziej e, cenny skarb w wiosce Kurain, to wszystko! Popatrz, jest zawarty na tym plakacie. Nie pamiętasz, co jest w środku? Ta urna zawiera duszę bardzo ważnej osoby. Mówiąc najprościej, duszę mistycznej Ami Fey, założycielki techniki wzywania dusz Kurain. Racja, Pearly? A, tak, to się zgadza. Chwila, moment. Myślałem, że na tej urnie było napisane Ami. A teraz jest tutaj I A M. Hmm, masz jakiś pomysł, skąd to się mogło e, tam wziąć, Pearly? Ha? E, ja... cóż... <laughs> Jest kilka tajemnic, które lepiej, aby pozostały nierozwiązane, czyż nie tak, panie Nick? Tak, my wiemy, o co z tym chodzi.
To się zgadza. Rok temu było morderstwo w wiosce Kurain, rodzinnym mieście Mai. Ta zaklęta urna. Okazało się, że jest to bardzo ważny dowód w tamtej sprawie, że był to wa- bardzo ważny dowód w tamtej sprawie. To też zostaje również dodana do tej sprawy. Skoro ble, została skradziona. Okej, teraz e, toaleta jest bardziej błyszcząca niż głowa sędziego, tak więc zobaczmy, co jest dalej. Co się z tobą dzieje, Nick? Co masz na myśli? Co masz na myśli, panie Nick? Najwięk- e, największy skarb mistycznej Mai został skradziony. Czy nawet cię to nie obchodzi? Ale myślałem, że ta urna była skarbem wioski, a więc nie widzę, jak Mistyczna Maja jest tą całą wioską. Ona jest przyszłą mistrzynią e, szkoły wzywania dusz Kurain. Wie pan, o czym e, mówię, panie Nick? Nie, nie pozwolę panu myśleć inaczej. Okej, okej. A więc co mam z tym niby zrobić? Czy to nie oczywiste? Niech pan idzie i niech pan znajdzie tego złego, który to zrobił. Tak. I, nie, i odzyskaj naszą skradzioną urnę. A, ale ja nie jestem detektywem, jestem prawnikiem. To nie ma z tym nic wspólnego. Jeżeli byłby pan jed- e, prawdziwym dżentelmenem, znalazłby e, pan to dla pana mistycznej Mai. O Boże, o Boże! Nie ma zwycięstwa wobec e, tych bajkowych opowiastek Pearl. A więc jak się nazywa imię, jak się nazywa ten zły gość? Mask the Mask, Nick. Zapamiętaj, Mask the Mask. A jeszcze co do tego incydentu sprzed roku. A, to było okropne. Byłam aresztowana i to wszystko. E, ktoś został zabity i tak dalej. No ale podejrzewam, że jeżeli Phoenix i Maya byli wplątani już w ile? Sześć spraw morderstwa, to podejrzewam, że to ich tak jakby druga natura. Rok temu morderstwo w wiosce Kurain. Mężczyzna został zabity podczas wzywania duszy przez Maję. A ta urna e, była kluczowym dowodem, który udowodnił jej niewinność. E, panie Nick, czy mógłby pan nie mówić mistycznej Mai co do tego? Obiecał pan, pamięta pan? Powiedział pan, że nie powiedziałby o tym, że stłukłam tą urnę. O, tak, to się zgadza. Teraz pamiętam. Ta urna e, miała na sobie napis Ami.
Dopóki Pearl yy, niechcący nie roztrzaskała go, nie roztrzaskała jej na milion części. Ona próbowała w sekrecie ją naprawić. Powiedzmy, że nie bardzo jej się to udało. Przepraszam, nie jestem zbyt dobra z, e, co do takich rzeczy, nawet e, co do literowania słów. Tak czy inaczej, oto jest wynik jej e, tego e, małego projektu. Nie udało jej się prawidłowo ułożyć kawałków tej urny i teraz zamiast napisu A M I jest tam napisane I A M. Nie mogę uwierzyć, że nikt tego nie zauważył aż do teraz. Rok później! Ja też nie mogę w to uwierzyć. Okej, tak więc nie mówmy Mai, po prostu udajmy się do Lord Taylor i wiecie, zacznijmy szukać poszlak, ale <gasps> w ogóle ta sprawa będzie dotyczyć kradzieży? Nie morderstwa? Przecież zawsze było morderstwo. Tutaj to jest jak Sandomierz w Ojcu Mateuszu. Tam mordują kogoś co drugi dzień. A jakimś cudem, wiecie, <laughs> wszyscy, wszyscy tak naprawdę się tym nie przejmują. Okej, ktoś został zamordowany, pyk, sprawa rozwiązana, <laughs> żyjemy dalej.